Leonhard Euler, nazwisko, które słyszał każdy, kto kiedykolwiek miał do czynienia z matematyką. Wszyscy wiedzą o jego słynnym wzorze złożonym oraz o fundamentalnym twierdzeniu dotyczącym wielościanów. Ciekawostką jest, że już sto lat przed Leonardem Kartezjusz odkrył wzór, który wykazuje zdumiewające podobieństwo do słynnej zależności Eulera dla wielościanów, a ogólny wzór nie może być w całości przypisany Eulerowi. Co tu dużo mówić, Euler nawet nie podstawił liczby pi do swojego wzoru, aby otrzymać jedno z najpiękniejszych równań w historii matematyki. To pierwszy film z serii poświęconej dziełom Leonarda Eulera, który wprowadzi Was w świat jego odkryć. W trakcie tego kursu będziemy badać i udowadniać jego najważniejsze odkrycia. Ale najpierw proponuję bliżej zapoznać się z jego biografią. W tym filmie dowiemy się, jak już jako nastolatek wykazywał niezwykłą wiedzę i jak znajomy jego ojca pomógł ukształtować jego karierę. Poznamy, jak trafił do Rosji, jak zmagał się z utratą wzroku i jak rosyjscy żołnierze zniszczyli jego dom w wyrazie wdzięczności za osiągnięcia. Prześledzimy momenty, w których Euler polegał na swojej intuicji, a potem osiągnął rygor w dowodzeniu swoich twierdzeń. Leonhard Euler urodził się w tysiąc siedemset siódmym roku w rodzinie pastora, przyjaciela obecnie słynnego matematyka Bernoulliego. Od najmłodszych lat ojciec przygotowywał syna do kariery duchowej, lecz równocześnie starał się rozwijać jego zdolności logicznego myślenia poprzez studiowanie matematyki. W wieku trzynastu lat, będąc uczniem gimnazjum, został dopuszczony do uczestnictwa w publicznych wykładach, gdzie został zauważony przez Johanna Bernoulliego. Naukowiec przekazał mu szereg artykułów matematycznych. Co więcej, zapraszał go do swojego domu każdą sobotę, aby wyjaśnić trudne fragmenty, których samodzielna lektura mogła pozostawić wiele pytań. Podczas tych regularnych spotkań młody Euler miał okazję poznać synów Bernoulliego, Daniela i Nikołaja. Z Danielem przez wiele lat Leonard utrzymywał kontakt i przyjazną rywalizację. Los Nikołaja był niesprawiedliwy. Odszedł z tego świata w młodym wieku. W tysiąc siedemset dwudziestym czwartym roku, mając zaledwie siedemnaście lat, Euler wygłosił po łacinie mowę, w której porównał filozoficzne poglądy Kartezjusza i Newtona. Jego wystąpienie zostało entuzjastycznie przyjęte, a młody geniusz został uhonorowany tytułem magistra sztuki. W tym czasie liczba wolnych stanowisk naukowych w Szwajcarii nie była duża, dlatego bracia Daniel i Nikolaj Bernoulli udali się do Rosji, gdzie w tym czasie powstawała Akademia Nauk i obiecali powiedzieć dobre słowo o Eulerze. W maju tysiąc siedemset dwudziestego siódmego roku Euler przybył do Petersburskiej Akademii Nauk, projektu zatwierdzonego przez samego Piotra Wielkiego.
Tam został przyjęty na stanowisko asystenta profesora, który był tym samym Danielem Bernoulli. Już po kilku miesiącach spędzonych w Petersburgu Leonard płynnie mówił po rosyjsku. Petersburska Akademia okazała się idealnym miejscem do rozwoju jego twórczych talentów. Euler miał możliwość pełnego zaangażowania się w badania, dostęp do corocznego czasopisma umożliwiającego publikację odkryć, a także zapewnione bezpieczeństwo materialne. W tysiąc siedemset trzydziestym piątym roku Akademia otrzymała pilne zadanie wykonania zbyt skomplikowanych obliczeń astronomicznych. Grupa naukowców poprosiła o trzy miesiące na wykonanie tej pracy. Euler podjął się jej wykonania w trzy dni i poradził sobie z zadaniem. Ale przeciążenie nie pozostało bez śladu. Naukowiec zachorował na gorączkę nerwową i stracił wzrok w prawym oku. W tym samym roku Euler poradził sobie z tak zwanym problemem bazylejskim, czyli suma ciągu odwrotnych kwadratów. Naukowiec wykorzystał rozkład sinusa na nieskończony iloczyn, który w tamtych latach jeszcze nie został udowodniony. Johannes i Daniel Bernoulli zwrócili uwagę na to niedopatrzenie, a Leonard zgodził się z nimi. Ale mimo to, jaką trzeba mieć intuicję, żeby zauważyć zbieżność ciągu? W tysiąc siedemset czterdziestym roku złożony wzór Eulera pojawił się w znanej formie. Nie jest możliwe, aby nie podkreślić niesamowitej harmonii tego wzoru i jego łatwej wizualnej percepcji. Ale jak już słyszeliście, Euler nie zastąpił liczby pi w swoim wzorze. Przed nim Cotes otrzymał ten wzór i pierwszy zauważył piękną równość. Były nauczyciel Leonarda, Johann Bernoulli, również zbliżył się do tego wyniku. Tymczasem sytuacja w Rosji pogarszała się. Euler otrzymał zaproszenia do Berlina od samego Fryderyka drugiego. Wkrótce po przybyciu do Berlina Euler został zaproszony na bal. Na pytanie królowej, dlaczego jest taki małomówny, Leonard odpowiedział: pochodzę z kraju, w którym mogą powiesić za słowo. Podczas pobytu w Niemczech Leonard utrzymywał przyjemne stosunki z Rosją, za wyjątkiem jednego starcia z Łomonosowem. W okresie wojny siedmioletniej rosyjska artyleria zniszczyła dom Eulera. Dowiedziawszy się, kto jest właścicielem, feldmarszałek Sałtykow zwrócił wszystkie straty, a cesarzowa Elżbieta dodała od siebie porządną sumę. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym szóstym roku Euler przedstawił warunki powrotu do Petersburga, które zostały natychmiast zaakceptowane przez Elżbietę. Król zniechciał oddać swojego najlepszego naukowca, ale Elżbieta nalegała.
Po powrocie do Rosji Euler zachorował na zaćmę w lewym oku i wkrótce stał się całkowicie ślepy. Jednak po utracie wzroku ilość pracy nie zmniejszyła się. Euler nauczył się pisać kredą na tablicy, a dzięki jego komentarzom uczniowie przenosili jego pracę na papier. Niestety czekała go nowa tragedia. Spłonął jego dom z całym dobytkiem Leonarda. Większość dzieł Eulera ocalała. Spłonęła jedynie część nowej teorii ruchu Księżyca, którą jednak szybko odrestaurowano. W niej naukowiec przedstawił przybliżone rozwiązanie słynnego problemu trzech ciał. Na specjalne zaproszenie cesarzowej znany niemiecki okulista przybył do Petersburga, aby leczyć Eulera. Po badaniu zgodził się przeprowadzić operację i usunął zaćmę z lewego oka. Leonard znów zaczął widzieć. Lekarz zalecił chronić oko przed jasnym światłem. Nie pisać, nie czytać, tylko stopniowo przyzwyczajać się do nowego stanu. Jednak zaledwie kilka dni po operacji Euler zdjął opatrunek i wkrótce ponownie stracił wzrok. Tym razem na zawsze. Czy Euler się mylił? Czy popełnił nieścisłości? Tak i tak. Czy to prawda, że wszystkie odkrycia przypisywane Eulerowi są jego dziełem? Nie. Dlaczego więc uważamy Eulera za jednego z najwybitniejszych matematyków wszechczasów? Często jako powód jego sławy podaje się liczbę jego prac. Jednak Leonhard Euler jest odkrywcą wielu aspektów matematyki. Rozwiązując problem mostów królewieckich, Euler zapoczątkował teorię grafów. Znajdując równość dla wielomianów, stał się ojcem założycielem topologii. Również Leonard często wstrzymywał swoje odkrycia, aby ustąpić miejsca młodszemu pokoleniu. Leonard wolał uczyć, nie ograniczał się do suchych dowodów i często opowiadał, jak doszedł do tego czy innego odkrycia. Choć sam do tego nie dążył, Euler stał się centrum światowej matematyki swoich czasów. Poświęcając całe swoje życie matematyce, wniósł do niej niezmierzony wkład, pozostawiając nam formuły o niezwykłym pięknie oraz równie eleganckie dowody.